Lewy, prawy, prawy low. Pamiętaj o kombinacji. I zaczynasz od razu lewy. Ready? Fight! Dawaj. Pierwszy. To co mówiłem. Tak. Lewy, prawy, prawy low. Dawaj do przodu. Tak jest. Do przodu, do przodu. Skracaj dystans. Lewy, prawy, prawy bazuka. Lewy, prawy, prawy low. Teraz prawy. Tak jest. Ponów. Ponów bazuka. Lewy, prawy, prawy low. Tak jest. Ponów i teraz będzie lewy wewnętrzny. Dawaj, lewy, prawy, lewy wewnętrzny. Tak jest. I ponów z kolankiem. Jeszcze raz. Lewy, prawy, prawy low, lewy, prawy, lewy low. Dawaj.
Nein, nein, nein. Kein Frontkick sofort.
No. Dawaj bazuka, zaczynasz od razu. Dawaj pierwszy. Overhandzik. Zobacz, jak nisko lewą trzyma. Zobacz, jak nisko lewą trzyma. Tak. I do przodu, nie uciekaj, trzymaj go pod linami. Do przodu, lewy, prawy, prawy low. Lewy, prawy, prawy, tak. Low kicki Łukasz, lowy Łukasz, do przodu, wyżej ręce, tak. Widzisz, już wchodzi. Zaczyna. Kolanko. I już pierwszy. Pierwszy, bijesz, bijesz, pierwszy, tak. Dobrze, do przodu. Dawaj, dawaj, kolano. Tak jest, low kick, bij się Bazuka, bij się, bij się, bij się. Dawaj, bijesz się Łukasz, dobrze. Bijesz się Łukasz. Dawaj, końcóweczka, pierwszy, pierwszy. Łukasz, low kick. Łukasz. Łukasz, low kick. Low kick, dawaj. Tak jest. Do przodu na prawo i do przodu. Pod linami go masz na prawo. Zaczynasz, tak jest. Jest. Dobrze, Bazuka. Bazuka, lowy, słyszysz mnie? Patrz na niego. Lowy, trafienie. Dawaj. Ready? Najpewniej, overhandzik. Tak jest, dobrze, kolano. Dobrze, i do przodu. Do przodu, Łukasz. Do przodu, do przodu. Dobrze. Do przodu, Łukasz. Do przodu, lewy, prawy, prawy, low. Lewy, prawy, prawy, low, Łukasz. Dawaj, pierwszy. Suma, zaznacz, tak. Lewy, prawy. Lewy, prawy. Dobrze, bij się. Kolano. Kolano. Tak jest, dawaj pierwszy, do przodu. Też zakręt. Łukasz, zakręt też. Dobrze. Końcóweczka. Końcówka 10 sekund. Ready? Fight! Dawaj pierwszy! Tak jest! Do przodu! Do przodu overhandzik, już! Ale po ciosie lowy! Bij się! Bij się, Łukasz, bij się! Bij się! Bij się, Łukasz! Bijesz, do przodu, lewy, prawy, dawaj, wewnętrzny low, teraz! Tak jest, lowy wchodzą! Dawaj! Tak jest, do przodu, skróć dystans! Skróć lewy, prawy! I overhandzik po tym lewym! Pierwszy! Dawaj, do przodu, nie jeden cios, tylko dwa!
Dawaj, dawaj. Dawaj, zaczynaj pierwszy! Do przodu, do przodu! Nie do tyłu, do przodu, dawaj! Do przodu! Bij, bij! Dawaj pierwszy! Tak jest, dobrze! Bij, bij! Dawaj, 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 Łukasz! Dawaj, do przodu! Do przodu! Bij! Bij, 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 do przodu, już! Do przodu! Zaczynaj, overhand! Bij, bij, pierwszy! Pierwszy! Dawaj, dawaj, zaczynaj pierwszy! Pierwszy, do przodu!
Genau.
Ready, ready, fight!
10 Sekunden!